Witam serdecznie w poradniku do gry Aska. Tym razem bez kamerki, bo wydaje mi się, że bez kamerki jest bardziej przejrzyście. W takich poradnikach nic nie zasłania, żadnego menu i tak dalej, więc myślę, że jeżeli chodzi o poradniki, to będę raczej stosował taktykę bez kamerki, bo dla mnie mi się to lepiej ogląda, nie wiem jak wam. Dajcie znać w komentarzu. W tym odcinku dowiecie się takiego triku, jak duplikować przedmioty w grze Aska. Potrzebujecie do tego jeszcze jednego znajomego, który również ma grę, ale ewentualnie jakiegoś tam kogoś, kogo poznacie, nie wiem, na Steam, czy gdzieś tam na grupach, trudno mi powiedzieć. No po prostu jeszcze jednej osoby potrzebujecie, żeby sobie zduplikować przedmioty w tej grze. Jak gracie w jednoosobową grę tutaj, macie tutaj save'y, załaduj. Te save'y również ładujecie w grę wieloosobową. To są te same save'y i nie ma to po prostu znaczenia, czy wybierzecie grę single, czy multi. Ładujecie dokładnie tego samego save'a. Różnica jest tylko taka, wiadomo, że ktoś będzie mógł, jak dacie tryb multi, do was dołączyć. I na czym polega trik? Trik polega na tym, że tworzymy sobie serwer, wchodzimy do gry, wchodzimy do gierki. I teraz tak, gra działa na tej zasadzie, że nie zapisuje z automatu, jak wychodzimy, tylko my robimy ręczny zapis, ewentualnie z automatu ona zapisuje nam wieczorami, więc ważne jest tutaj, jeżeli będziecie robić ten trik z duplikacją, żeby raczej grę zapisać z rana, ewentualnie z południa, tak żebyście mieli trochę czasu na przygotowanie się na przekazanie przedmiotów, bo jak zrobicie to nocą, no to może się okazać, że nastąpi ranek i gra wam zapisze z automatu i nic z tego nie wyjdzie. Więc ważne, żeby to był najlepiej ranek. I wtedy, jak chcecie, żeby zduplikować przedmioty, no to macie tutaj ekwipunek i teraz tak, wyrzucacie na ziemię wszystkie przedmioty, które chcecie zduplikować, ale zanim to zrobimy, jakaś rękawiczek <laughs> kimś zaginął. To wczytam jeszcze raz. Do menu głównego, jak widać, nie ma tutaj automatycznego wczytania. W każdym razie chodzi o co? Wyrzucacie wszystko, co chcecie zduplikować. Zapraszacie kogoś na swój serwer. On to wszystko podnosi. Wy wychodzicie bez zapisywania. Oczywiście zanim wyrzucicie wszystko na ziemię, musicie zrobić zapis. I wtedy wyrzucacie wszystko na ziemię. On to bierze. Wychodzicie do pulpitu, znaczy tutaj do menu, tak jak ja teraz. Teraz wczytujecie to ponownie.
Wczytujecie, teraz klikacie normalnie załaduj, host i jak wejdziecie na swój save, będziecie mieć wszystko na sobie i w ekwipunku, a osoba, która też do was dołączy, której przekazaliście te przedmioty, wszystkie te przedmioty będzie mieć ze sobą i wam po prostu oddaje te przedmioty i macie dwa razy więcej przedmiotów. No oczywiście może też, wiadomo, powkładać do skrzynek i tak dalej, bo możecie mieć tutaj cały po prostu ekwipunek zajęty. W każdym razie w ten sposób się tą duplikację robi. Teraz pokażę wam, jak to wygląda w praktyce na filmiku tutaj na YouTubie. My to robiliśmy z Morsitem, potem jeszcze robiliśmy ten trik z Boomem, więc ten trik na 100% działa, jest sprawdzony i tutaj możecie zobaczyć, jak to wygląda w praktyce. Chyba wszystko jest. Zapisuję, no i ty to bierzesz i
Poczekaj jeszcze chwilkę. To już nie ma problemu, tylko poczekaj, bo ja poszedłem jeszcze po więcej.
zapisałem. To będzie... Oto. Mieli dzień, to jakby nie ma znaczenia. No i tak czytam, będzie dzień, tam to godzina wcześniej.
Dzięki temu ty już. A,
Poczekajmy na tego Morsita.
Potem wróć się po to, bo
już za to zrobię.
to no.
Tak, tam są kryształy, a strój masz, stroje i bronie tam są, nie? W domku. No i tutaj jak ci zostanie miejsce duże jeszcze, to strzał możesz nabrać.
Dwa kryształy. Dwa kryształy i miałby
To i tak nie ma znaczenia. I zobaczcie, on to wszystko teraz wziął.
twój staw z siebie.
Teraz bierze ze mnie jeszcze ubranka. To jeszcze co, tarcze. No, jeszcze tu mam jedne buty. To weź. I tu jeszcze jedne strzały.
Dobra.
I resztę nie stąd, tylko tam weź, z tamtego domku te bronie. Bo strzał nie, strzał już nie bierz.
Ale spokojnie wezmę linijkę strzał tylko.
Nabijaną pałkę. Dobra, Morsi to lubił się...
Na dwóch typa będziesz miał.
Morsi to lubił się załadować do pełniutka. To jest jeden z najlepszych farmerów, <laughs> jakich znam.
To chyba lepiej strzały wezmę.
Produkcji.
On to tak farmi szybko przedmioty na tych serwerach, że to masakra jest.
Czenia. Wiesz? Tego i
Ja bym chciał, naprawdę.
tam byle co i
Tylko
Czasami aż za bardzo chcę. Zobaczcie, jak to długo trwa.
Dobra, no to wyłaź.
O.
Wyłaź i wchodź jeszcze raz.
I teraz wyłazimy.
I zobaczcie, ja nie mam żadnego stroju, wszystko mu tam pooddawałem, on załadował na maksa postać, na maksa załadował postać i teraz jak wróci, to odda wszystko, co ma i będziemy mieć dwa razy więcej przedmiotów, bo wszystko zostało teraz to, co wziął, tak jakby.
Załaduj. Host. 22:06. To akurat zrobimy raz i pójdziemy. To nie robimy dwa razy, tylko raz, bo wiesz co, bo ja muszę iść.
Wrzucę to wszystko w tej chwili do jakiejś paczki. Załadujesz jeszcze raz, pójdziesz, a ja to będę wkładał. A ty pójdź po prostu sobie na ten, pójdź na spacer, wróć z psem i tyle. Długo będziesz?
No jakieś pół godziny. Do pół godziny to schodzi, bo...
No dobra, no to spokojnie, ja to zrobię, poczekam sobie.
Ale wtedy będzie leciał czas w grze, o to chodzi.
Ale no nie, bo wczytamy, spoko. Ja teraz, puść mnie teraz i idź z Majką na spacer od razu.
No i tutaj
No ale będzie szedł czas w grze. Przecież. A jak ty tutaj to przyniesiesz, to ja muszę, kurde, zapisać, tak?
Save'a zrobić. Tak.
No właśnie.
No to wyrzucę to szybko, zrobisz save'a, pójdziesz, a ja sobie pozgarniam te rzeczy.
No ale wtedy jak przejdzie, ja nie wrócę, bo dzień to trwa gdzieś 15-20 minut wynika z tego, to ja nie zdążę wrócić, żeby...
Tylko wyrzuć na manekina. Wyrzuć na manekina swoje rzeczy. Teraz.
Aha, i wyjdziemy z gry i ty weźmiesz te rzeczy tylko po prostu.
Tak.
Ale no to dobra.
A ja po prostu, ja sobie będę to spokojnie zgarniał, a ty sobie idź.
No ale wtedy minie dzień, rozumiesz? Czy nie?
Nie kapujesz, odczytasz to sobie, a ja muszę to po prostu wsadzić na swojego ludzika.
No ale jak odczytam, to będzie dzień mniej.
Rozumiesz?
O to mi chodzi, bo tutaj mi zapisze gra.
No i bardzo dobrze. Zobacz, chodzi o to, żeby załadować wszystkie rzeczy, które ja teraz mam gdzieś, żebyś to zapisał, a później ja sobie jeszcze raz załaduję na swojego ludzika, żebyś mógł później jeszcze raz wyjść. Rozumiesz? I to wczytać jeszcze.
No i tutaj ma od razu właśnie to, co ma Morsid, ma niby sens, ale właśnie on zapomina o tym, że w tej grze jest autosave. Jeżeli ja bym teraz mu wyrzucił, jakbym chcielibyśmy tak zrobić, jak on mówi, ja bym wyrzucił te rzeczy, on by to wszystko wziął, ale to już by się nie zduplikowało, bo za chwilę by save się zrobił autosave i byłoby zapisane, że ja tych rzeczy nie mam na sobie, no i w tych skrzynkach, że tych rzeczy nie ma. Więc <clears throat> dlatego tutaj, jeżeli chodzi o poradę tego duplikowania, to najlepiej po prostu zrobić ten save rano albo po południu, żebyście mieli czas powyrzucać te rzeczy, bo inaczej to po prostu codziennie gra jakby z rana zapisuje, autosave'a robi, nie? Na trybie multi. Więc nie da się zrobić tak, jak Morsi by chciał, że ja na pół godziny wyjdę i wrócę i wtedy wyjdę z gry i on wróci i będzie zduplikowane. Dlatego, że ten autosave następuje co każde tam 15-20 minut, zależy ile tam trwa ta tutaj doba, nie? No, w każdym razie tak to widzicie wygląda.
To duplikowanie przedmiotów. Jak wczytacie save'a, wy macie wszystko na sobie, ta osoba, co wraca na serwer, też ma wszystko na sobie, no i macie wszystko zduplikowane. To tyle w tym odcinku. Dzięki za uwagę. Do usłyszonka w kolejnych. Hejo.